Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku oczywiście druga część oceniania składów widzów, serii, w której to wy podsyłacie mi swoje składy. Tylko przypomnę, że składy można podsyłać na mojego Discorda, który jest w opisie filmu. No a jeżeli chcecie taką,
W miarę natychmiastową ocenę składu.
to wrzucajcie na grupkę na Facebooku, która również jest w opisie materiału. No i tam będziemy oceniać tak raczej na bieżąco, po prostu wrzucajcie jako post i będziemy się też bawić.
Właściwie ta grupa powinna do tego służyć od zawsze.
Aha, i jeszcze jedna bardzo istotna informacja, nim zaczniemy oceniać pierwszy skład. Mianowicie, jeżeli czyjegoś składu nie ma w tym materiale, to oznacza, że mam po prostu za dużo tych em, składów od was, które podsyłacie, za co wam oczywiście serdecznie dziękuję, ale miejcie na uwadze, że muszę to rozdzielić na kilka materiałów, po prostu musiałbym tu siedzieć z półtorej godziny, później trzy godziny na montażu i jeszcze inne tam sprawy ogarniać, także no jak na jeden materiał jest tych składów na razie za dużo. Ale cierpliwie czekajcie, może jeżeli uda wam się fajnie wbić na tym materiale łapki oraz komentarze, no to zmotywujecie mnie do tego, żebym w tym tygodniu nagrał jeszcze jeden materiał, a nie tak jak to miałoby wyglądać, czyli za tydzień w poniedziałek. No ale teraz bez przedłużania przechodzimy do pierwszego składu. Dobrze, moi drodzy, pierwszy skład tutaj niespecjalnie wyszło mi przycinanie tego obrazu, ale wybaczcie, moi drodzy. Na bramce jest Nick Pope, także ja bym zostawiał spokojnie, patrząc na innych zawodników twojego składu, można się domyślić, jakim mniej więcej budżetem dysponujesz, więc Nick Pope jak najbardziej ok, dwa metry wzrostu, więc to, to, to powinno po prostu wystarczać. Też w tej FIFA zauważyłem, że naprawdę dobrze sobie radzi Anglik, także no ja nie widzę tutaj potrzeby w zmienianiu go. E, od lewej strony obrony Luca Digne. E, Luca Digne, szczerze mówiąc, nie grało mi się nim nigdy dobrze, no bo on jest taki troszkę jednak klocowaty jak na tą swoją pozycję, kurczę. Radziłbym ci go wymienić, ale patrząc na resztę twojego składu, to zaraz y, właściwie powiem ci, kogo dokładnie, w jakiej kolejności bym wymienił. Joe Gomez zostawiamy, najsolidniejsza, myślę, firma w twoim całym składzie, jeszcze jest Rashford, no dobra. Ehm, ponownie, Kyle Walker na S O, wy jesteście jacyś, kurczę, nienormalni. Nie no, a propos sprostowania. Pisaliście w komentarzach, że on naprawdę daje radę na tej pozycji, ja dałem go w tytule, bo mnie to bardzo zdziwiło, poprzedniego materiału oczywiście. No ale jak widać, no Kyle Walker sobie radzi, więc jak sobie radzi, to zaufajmy mu i zostawmy. Semedo jak najbardziej zostawiamy. Lucas, jak na twój budżet, myślę, że bardzo porządny zawodnik. No Sissoko, mm, mi by przeszkadzała trochę jego klocowatość, ja bym go tutaj wymienił, e, szczerze mówiąc, na Parteya, tak, bo on się, a nie, nie zgrałby się, bo tutaj jest Francuz, kurczę, ten Ben Arfa tak na siłę trzymany. O chłopie, o chłopie, czemu akurat Hatem Ben Arfa, legenda FIFA piętnaście, dlaczego? Mm, jeżeli nie masz problemu z wyrzuceniem je, jego ze składu, to ja bym tutaj umieszczał z miejsca Parteya, e, bądź ty, tego typu zawodników po prostu z Premier League, ale myślę, że taką rolę Sissoko wypełni spokojnie Partey w informie, e, no i wiadomo, będzie to robota wykonana moim zdaniem lepiej. E, no ale jeżeli ten Hatem Ben Arfa jest twoją drugą miłością, e, no i po prostu chcesz go sobie koniecznie zostawić w swojej jedenastce, No to kurczę, musiałbym się zastanowić. Mamy na pewno do wyboru takich zawodników, do wyboru takich zawodników jak e, Tanguy Ndombele, N'Golo Kante, jeżeli by cię kiedyś było stać, oczywiście serdecznie go polecam. E, jeszcze mógłbyś tutaj dać Alana, bo ja mam sam w składzie i naprawdę jest piękny ten zawodnik. E, no ale wtedy też ten Ben Arfa nie miałby takiego zgrania. Kurczę, ja bym go na twoim miejscu, może podejmę trochę za ciebie decyzję, wyrzucił ze składu, bo jednak nie będzie robił takiej roboty e, jak zawodnik, na którego sobie w przyszłości uzbierasz na tę pozycję. No i ja bym go po prostu jako sobie zostawił jako super zmiennika. Ja bym takie kroki podjął, też to jest po prostu moje zdanie na temat twojego składu, mój drogi. E, no i ja bym podjął takie kroki, żeby po prostu Hatema Ben Arfę na ławce posadzić, no i sobie tutaj kupić na przykład Alana i Sissoko i zagrać formacją cztery dwa trzy jeden. Alan i Sissoko, yy, aha, Sissoko zostawić albo kupić Parteya za niego, tak jak mówiłem, jeżeli ci kasy starczy. No i zagrać nimi jako defensywnymi pomocnikami, no a resztę tak jak masz. Ale czy oni też się nadają do gry? Saint-Maximin nie daje już rady prawdopodobnie e, Francuz, z całym szacunkiem, z całym sentymentem, który czuje do niego za sprawą poprzedniej Fify. Wyrzuciłbym go ze składu, kurczę. No, zbieraj na tego Sadio Mane, to będzie taki twój drugi Rashford. Jeżeli już masz Rashforda, to w podobnej cenie jest Mane. E, albo jeżeli nie, nie masz tak szybko tych pieniędzy, to też w poprzednim odcinku się zdziwiłem, że Raheem Sterling kosztuje tylko czterdzieści tysięcy, być może teraz mniej, być może więcej, ale coś w tych granicach, więc to naprawdę jak na takiego klasowego zawodnika nie jest dużo. Rashforda zostawiamy, bo ja nie będę się na ten temat wypowiadał, to jest karta tak tania w porównaniu do jakości, którą on daje w składzie. James Maddison to jest kolejna karta, jeżeli to nie jest jakieś twoje upodobanie, jakaś twoja miłość, tak jak Ben Arfa, to ja bym, kurczę, tych dwóch S P O wyrzucił do kosza, że tak powiem, i posadził na ławeczce, albo przemielił w jakimś S B C. No ale kto by mógł za, mm, zastąpić Maddisona, jeśli chodzi o rolę, prawdopodobnie w tej jedenastce S P O. W pierwszej kolejności pomyślałem sobie o jakiejś najtańszej, zwykłej wersji Bruno Fernandesza, natomiast możesz też tutaj umieścić Paula Pogbę, jeżeli lubisz po prostu sobie czasem poskilować, no to też Paula Pogbę bym polecał. Bądź możesz też zachować się tak, że tak powiem, niekonwencjonalnie do sytuacji i kupić tutaj Timo Wernera. Timo Wernera, który może grać zarówno na skrzydle jako S P O oraz jako N K, no to jest oczy-, oczywiste dosyć. No i ja bym go tutaj sobie kupił, być może się sprawdzi na tym S P O. Ja trochę nim grałem na S P O, trochę nim grałem nawet na skrzydle, wam się pochwalę, no bo jednak no nie oszukiwałbym was w taki sposób, że mówię, że okej, ale nie grałem. Grałem i dawał radę, więc ja bym tutaj albo postawił właśnie tak na Bruno Fernandesza, no chyba na pierwszym miejscu. Jeżeli lubisz skille, no to możesz zaryzykować i kupić Paula Pogbę, a jeżeli chcesz, e, po prostu no O P zawodnika, który rozwala system FIFA dwadzieścia jeden, kup Timo Wernera. Moi drodzy, skład od mojego serdecznego kumpla Krzycha, pozdrawiam cię serdecznie. No ale może przejdźmy do oceniania. Wiem, wiem, że trochę mało, e, to widzicie, gdyż kolega Krzysztof No, no nie pomyślał zbytnio, że to będzie takie małe, w sumie, w sumie no nie dziwię się, też bym nie pomyślał, ale dobra. Od bramki, kumacie o co chodzi, bo Areola, jako Aureola. Mm. Ten żart jej był wybitny, naprawdę. Myślę, że na tym możemy skończyć ocenianie twojego składu. Varane, Mendy? Serio? Serio? Na tyle nie szanujesz ludzi, żeby nimi grać? Obok niego legenda Realu Madryt, twojego ulubionego klubu, Fernando Hierro. O, no, no pewnie jest klocem troszkę, no ale dobra, nie będę się ikony czepiał. E, jest Nelson Semedo, solidna firma, jest e, Matteo Politano. E, patrząc na statystyki, nie spodziewałem się, że on tutaj tak, e, tak takie ma do, dobre statystyki, ale gdzie on kurde gra? Bo mamy tutaj Lorenzo Insigne również, mamy tutaj e, Gravenbercha, jakkolwiek się to czyta. E, mamy Bergena, mamy tutaj dwóch Holendrów. Co ten osiemdziesiąt dwa Holender robi u ciebie na napadzie? Kurde, on w ogóle nie dorównuje twoim zawodnikom. Dobra, kogo ja bym tutaj wyrzucił? Na pewno pana na napadzie, na pewno pana Diogo Jotę. Wcale nie dlatego, że z Liverpoolu. Swoją drogą, fajny mecz z Burnley naprawdę oglądałem, bardzo mi się podobała. E, szczególnie końcówka, tam taki chyba faul miał miejsce w polu karnym, ale to tak mniejsza. Nie, nie żebym ja tutaj miał, miał coś do Liverpoolu. Nie ma, nie ma to wcale związku z tym, że kibicuję Manchesterowi City. Okej. Okay. Diogo Jota, dlaczego? No, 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 no sami popatrzcie na te statystyki, nie jest to najlepszy zawodnik. No ale problem powstaje przy tym, że jeżeli ty byś tutaj przykładowo kupił sobie Memphisa Depaya, to tutaj Bergen będzie miał zaledwie pewnie siedem zgrania, plus wyrzucił Diogo Jotę, dlatego po prostu kupujesz Cruyffa na atak i po prostu kupujesz sobie tutaj Gullita do środka pola i sprawa załatwiona. Nie no, ale tak zupełnie na poważnie, to tutaj jest straszny problem z wyborem tych dwóch Holendrów. E, tak jak już wcześniej wspomniałem, proponuję ci Memphisa Depaya e, w miejsce twojego napastnika, e, wersję osiemdziesiąt sześć bądź, bądź osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt sześć kosztuje dziewięćdziesiąt cztery tysiące, a osiemdziesiąt siedem kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, więc sto tysięcy więcej. Raczej nie masz takiej różnicy, żebyś powinien zapłacić em, te sto tysięcy więcej, także Depay na napastnika. Jeśli chodzi o twojego środkowego pomocnika zamiast Diogo Joty, to miałem straszny dylemat. Nie wiedziałem kogo, no właściwie nie miałem dylematu, bo nie miałem w ogóle pomysłu, ale znalazłem sobie taką fajną kartę osiemdziesiąt cztery. Nazwiska nie przeczytam, wyświetlać się na ekranie. Fajne statystyki defensywne, fajne podania, fajna obrona, fajna fizyczność. No i jeszcze z takich statystyk, które powinny cię zainteresować, to na pewno jego wzrost sto osiemdziesiąt trzy, więc to nie jest za dużo. Sztuczki trzy gwiazdki, zawodnik A Z Alkmaar, dwie gwiazdki słabszej nogi, więc to będzie taki typowy przecinak, typowy zawodnik od odbioru piłki, ale powinien cię zadowolić, no i być może możesz sobie go wypróbować. Wiem, że wtedy Semedo nie będzie na fullu zgrania, ale to chyba nie jest aż tak istotne w przypadku jego pozycji. Tak zupełnie szczerze, ja na twoim miejscu bym już no nie bawił się w tych Holendrów, wyrzucił tego napastnika, wyrzucił tego prawego skrzydłowego, dał go oczywiście na ławkę, bo z jego tempem robi na pewno różnicę w ostatnich minutach.
Wyrzucił Diogo Jotę, no i właściwie zrobił to całe z Premier League. No, dosyć oryginalnie, moi drodzy, ja wiem, że jestem niesamowicie oryginalny. Ewentualnie, chociaż nie, no to jest tobie niepotrzebne. Ja bym po prostu tego Diogo Jotę zamienił na jakiegoś, powiedzmy, Kante, jeżeli by cię było stać, bądź jakiegoś defensywnego zawodnika. Zagrał z cztery dwa trzy jeden z Wijnaldumem, tym zawodnikiem właśnie w linii defensywnej. E, Politano bym zostawił, Insigne również, no i tych dwóch zawodników bym wymienił na jakiś z Premier League, e, przykładowo Timo Werner i mm, Mohamed Salah. No i tak powinno być ok, ale to tak bardziej przyszłościowo. Na razie sobie kup tego S P K, właśnie który ci się przed chwilą wyświetlał na ekranie, e, zawodnika A Z Alkmaar, a później dopiero właśnie myśl o czymś takim, co przedstawiłem ci przed momentem. Moi drodzy, kolejna osoba, która jest z nami już bardzo długo na kanale, praktycznie od początku takich regularnych filmów. Em, także pozdrawiam cię, Olek, i przejdźmy do mm, oceniania składu. Nick Pope, zostawmy. Alphonso Davies, no na pewno można jego kup-, kupić jego wersję, ale ona kosztuje pięćset czterdzieści kurczę tysięcy, więc jak na L O ja bym tylu pieniędzy nie dał. E, jest to może nie najwyższa już półka, bo na początku był najwyższą półką, e, ale teraz już raczej nie jest. Natomiast mimo wszystko bym go jeszcze potrzymał i poczekał na jakąś fajniejszą kartę. E, a o kurczę, jak ci zazdroszczę. Mm. Dawid Alaba razem z Joe Gomezem, ale to musi być duet. E, Tavernier, Towernier, czy jakkolwiek się go czyta. Mówiłem o nim w poprzednim materiale. E, najwyższa półka, jak nie najlepszy po prostu prawy obrońca mm, przed wyjściem Toty em, po prostu w całej grze. E, Serge Gnabry i Aouar oraz jakiś tutaj, em, że tak powiem, Chemistry Beach, Loftus-Cheek. E, jest Ashley Cole, jest Makelele i jest Riyad Mahrez w ofensywie. Ale wy nie wiecie, jak to wygląda in-game, a Aleksander przyszło, przysłał mi takie zdjęcie. E, mianowicie po prostu Ashley Cole na lewą obronę, na prawej gra Alf-, Alphonso Davies jako S P D, Tavernier oraz Makelele, no to jest takie dosyć podejrzane, aczkolwiek no dobra, jako S P O Mahrez, no dwójka skrzydłowych to kolejno po lewej stronie Gnabry, jak i Aouar po prawej, to jest dziwny wybór, oraz na napastniku jest ktoś za tego Loftusa Cheeka. E, po pierwsze, zmiana w inge-, in-game'ie. E, Aouar na S P O, a Mahrez na skrzydło, to jest moim zdaniem lepsza opcja. E, kolejna zmiana, jaką ja bym tutaj mm, wykonał, wyrzucił Ashley'ego Cole'a, bądź jeżeli cię stać, kupił jego lepszą wersję. E, dlaczego? No, Ashley Cole w wersji Prime ma kapitalne statystyki pod S P D, natomiast Ashley Cole w wersji Baby jest totalnie nie pod tą pozycję moim zdaniem. I ja na twoim miejscu bym wyrzucił Cole'a, kupił jego wersję Prime, jeżeli cię stać, bo jest dużo lepsza, mógłbyś nim wtedy też grać na S P D, mógłby na pewno dawać ci większą jakość również z tyłu, na bocznej obronie. Em, natomiast jeżeli cię nie stać rzeczywiście, no bez przesady, też te ikony nie dają aż takiej różnicy. E, jeżeli kurczę cię nie stać, no to kupiłbym tutaj jakąś inną ofensywną ikonę i pozmieniał nieco szyk tego składu w in-game, ale generalnie to jest kompletny skład jak na ten etap gry, jak na twój budżet, to jest naprawdę fantastyczny skład i Nie ma co tutaj większego mm, zmieniać. O, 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 teraz mi się nasunął, nasunęło. Możesz Van Dijk'a oczywiście kupić za Gomeza. Wiem, że wtedy Nick Pope nie będzie miał fulla, ale możesz kupić wtedy Alissona i wszystko będzie kapitalnie. I będzie na pewno więcej, e, więcej. Po prostu będzie lepiej jakościowo w twoim składzie. E, no ten Van Dijk naprawdę będzie robił lepszą nieco robotę niż właśnie Joe. Dobra, zacznijmy oceniać sobie twoją jedenastkę. A więc tak, Amavi. Na początku myślałem, że to nie, no prosta zmiana, czemu ty nie grasz Mendim? Ale przeanalizowałem sobie wszystko, no i tutaj wszystko jest ślicznie, cudownie i tak dalej. Neymar, Rashford i tak dalej. Ale grałem tym Cancelo na S P D, jak ty pewnie to samo robisz, dokładnie co ja. No i nie dawał, kurczę, takiej aż jakości, jako, jakiej oczekiwałem. Więc ja bym tego Cancelo wyrzucił, pewnie też masz takie samo zdanie, chociaż nie jestem tego też pewien. No ale, ale właśnie bym sobie tutaj pana Cancelo wyrzucił. Skąd ja go miałem? Trafiłem go akurat za player piki, ale co jest tutaj głównym powodem, że ty nie możesz mieć Mendiego? Neymar by nie miał zgrania, bo ty chcesz mieć koniecznie, na to przynajmniej wygląda, Felixa w wyjściowej jedenastce. João Felix to jest twój priorytet. Z tego, z tego też powodu masz Sancheza, który no nie jest wybitny, poza tym, że strzelił nam bramkę w ćwierćfinale Euro, no to nic większego w jego karierze nie pamiętam z takich kluczowych wydarzeń, więc no ja bym go tutaj wyrzucił, ale właśnie ty chcesz mieć tego Felixa, więc jak ja bym to rozwiązał? Na lewą stronę obrony zrobił S B C, który jeszcze jest przez y, jeden właściwie dzień, ale do dziewiętnastej, więc na spokojnie sobie zobaczysz materiał i to zrobisz, y, przynajmniej mam taką nadzieję. Kurzawa jest w S B C. Robisz Kurzawę, ma pięknego zielonego linka i daje fulla zgrania z marszu Neymarowi, wyrzucasz Sancheza, kupujesz sobie tam Be Bernardo, e, Boże, Bernardo, Bruno Fernandesza, wtedy Felix ma zgranie, e, Bernardo Silva ma zgranie, wszyscy mają zgranie, wyrzucasz Cancelo, dajesz tam po prostu jakiegoś em, Kante, bądź też Sissoko, bądź też Ndombele, em, bądź też Alana, jeżeli ci aż tak nie zależy na zgranie, zgraniu u Varana. No i masz wszystko pięknie, kurczę, szybko przeleciałem po tym, no ale myślę, że trafnie. Kolejna osoba, którą jest Maju, e, zupełnie nieprzypadkowo pokazuję wam nazwę kolegi składu. Jeżeli na taki traficie, oczywiście pozdrawiajcie serdecznie, nie no to tak, tak po prostu nie, nie uciąłem, ale co jest tutaj ważne? Ważne jest to, co zawsze, czyli ocena tego składu. Jeśli chodzi o defensywę i bramkarza, kolejny raz widzę dokładnie, prawie, prawie dokładnie to samo. E, widzę Van Dijk'a, widzę Mendiego, widzę Gomeza, widzę Pope'a, widzę Taverniera, więc ja tutaj nie będę się rozwodził, po prostu to zostaw. W środku pola już jest N'Golo Kante, e, jest również pan Saint-Maximin, właściwie nie wiem z jakiego powodu on tam jest. I muszę sobie, kurczę, powiększyć, bo nie widzę, kto tam jest u ciebie jako ikona. A tą ikoną jest Andrzej Szewczenko. Andrzej Szewczenko prawdopodobnie trafiony. Jeżeli ci się nim dobrze gra, oczywiście zostaw, bo to jest naturalne, robimy tak z każdą kartą. Sprawdzam sobie jego statystyki. osiemdziesiąt osiem tempa, dziewięćdziesiąt strzelania, osiemdziesiąt pięć driblingu, Em, jeśli chodzi o jego gwiazdki, to cztery słabszej nogi i trzy sztuczek. No nie ukrywajmy, jest to karta fifowo słaba. No jak na ikonę jest słaba. E, jak na ten etap gry już, kurczę, mamy jednak po koniec stycznia, no jest słaba. Mamy w ataku e, Wijnalduma, który pewnie gra jako S P D z Kante, e, Saint-Maximin grają na skrzydle, Rashford pewnie jakoś w ataku, Robben, zostawiamy wszystko super, e, ten Szewczenko nawet ci tutaj fajnie zgrywa, ewentualnie możesz sobie kogoś kupić na, za niego na ławkę, e, ale tego Saint-Maximin bym na pewno, ale to na pewno wyrzucił właśnie z tej jedenastki. Kurczę, kosztem Mendiego, nawet kosztem Mendiego, tutaj wrzucamy Telesza na lewą obronę. Też wiecie, nie niszczcie tak psychiki graczy tym Mendim i po prostu sobie go też czasem odpuśćcie, ale za to będziesz miał w środku pomocy lepszego zawodnika. I kogo ja bym ci tutaj polecał? Z całego serca polecam Alana, to jest po prostu moja miłość fifowa w tym roku i polecam go z całego serca. Także tak jak mówię, albo lepsza ikona, żeby tutaj zgrać Robbena, bo jednak ikona zasługuje na zgranie. Ikona, którą w tym przypadku w moim domyśle jest Arjen Robben, a nie Andrzej Szewczenko. Nie no, oczywiście z całym szacunkiem, ale ta wersja teraz Robbena rozwala system, musisz ją mieć, jeżeli już ją zrobiłeś. Ehm, także na razie sobie zostaw tego Szewczenko dla zgrania i najwyżej, jeżeli masz jakąś dobrą kartę niewymienną, niepasującą do twojego składu, sobie z-, zmieniaj tego Szewczenko, powiedzmy tam nawet po trzydziestu minutach, nawet na początku, albo nawet w połowie, jak tylko chcesz, mój drogi. A może być też takie, taki wypadek tutaj przy pracy, wypadek jakiś taki, którego nie przewidziałem, e, czyli to, że ci się nim po prostu dobrze gra, ale jestem szczerze e, skłonny bardziej właśnie do mojej pierwotnej opinii e, w sprawie właśnie Andrzeja Szewczenki. E, no i w przyszłości oczywiście możesz sobie tutaj kupić inną ikonę, ale na razie kurczę niestety musisz go trzymać, jeżeli też chcesz mieć Robbena, ale możesz sobie cały czas ulepszać tego zawodnika, którego masz na ławce zamiast Szewczenki. Właściwie też bardzo szybko, e, szybka ocena składu, ale myślę, że trafna. Przechodzimy. Kolejna osoba, jaką jest Mati Oficjal. Mati Oficjal, co ja sądzę o twoim składzie? Znów widzę tego Pope'a, kurde, no co z nim jest, ale widocznie jest dobry. Widzę obronę najbardziej podstawową, jaką chyba się da złożyć. E, nic do wymiany, Kante spoko, Pogba spoko, Salah. No, no jednak bym się zastanowił przy twojej ofensywie już nad wymianą tego Momu Salaha. E, Sze-, Szewczenko, znaczy miałem mówić znów Szewczenko, bo był w poprzednim składzie. Oczywiście to jest Stoiczkow, jest Rashford, jest Drogba. Ta ofensywa jest najprawdopodobniej super magiczna. E, nic tutaj do wymiany na razie nie masz, chłopie. Jeżeli tylko masz zbędny hajs, to możesz sobie ulepszyć, ale takich stałych błędów w budowaniu nie ma. No i kurde, no.
Niby ocenianie składów, a nie mam po prostu nic do dodania. Możesz tego Pope'a wymienić za coś droższego, ale czy to ma sens? Możesz kupić lepszą wersję Semedo albo po prostu jakiegoś lepszego prawego obrońcę z Premier League, ale takich, kurczę, nie da się tu nic zmienić. Jeżeli wy macie pomysł, to po prostu wam to zostawię w komentarzu.
Aha, ja właśnie powiedziałem lepszą wersję Semedo, tak? Sorry, on nie ma lepszej wersji, więc no tutaj totalnie nic do wymiany nie, e, nie sugeruję. Nie mam pomysłu, przepraszam cię bardzo, jesteś zbyt perfekcyjny. Zostawiam to ludziom w komentarzach.
Kolejna jedenastka od Filipa z Edersonem w brameczce. Jest Alex Telles, jest Thiago Silva. Czy ty się, chłopie, dobrze czujesz? Jest Beckham, co ty, chłopie, robisz z tym składem? Nie jest aż tak tragiczny, ale nie, wyrzuć tego Beckhama, to nie jest rzeczywistość, to nie jest magiczny rzut wolny e, na awans mistrzostw świata, to nie jest to, to jest, to nawet nie jest piłka nożna, to jest kurczę FIFA dwadzieścia jeden. Wyrzuć tego Beckhama, daj tam Salaha jak najszybciej, bądź Mahreza, bądź Mourę, bądź Bale'a, w zależności od budżetu dałem ci bardzo dużo propozycji. E, weź tego Thiago Silva, on jest za wolny, on jest kurczę za gruby na tą grę, on jest zbyt mało zwrotny na FIFA, jest kapitalny w rzeczywistości, był jeszcze kiedyś lepszy, ale na FIFA jest kurczę yy, za słaby już i w sumie nigdy nie był jakimś totalnym kotem. Także Silva, pierwszy do odstrzału, nawet yy, powiedzmy za tego yy, najtańsza jakaś taka solidna opcja, jaka mi teraz przychodzi do głowy. Może być Rüdiger, może być drugi defensor em, Chelsea, czyli oczywiście Tomori, z takich najtańszych, a jeżeli masz większy budżet, to wiadomo, Virgil van Dijk, ale raczej to by było zbyt oczywiste i raczej, raczej byś go kupił. Em, no ale ten skład jest banalny właściwie w poprawie. Lewa pomoc, Raheem Sterling, em, tutaj pan Auba, jeżeli masz troszkę więcej pieniędzy, to ja bym go mimo wszystko wymienił na jakąś wersję Bruno Fernandesza. Pan Aguero według mnie nie nadaje się aż tak do FIFA. Kurczę, mi się nim źle gra od dwóch lat, jeżeli mu, e, jeżeli, od kiedy mu znerfili tempo, to jego cały poziom gry poszedł totalnie w dół i tylko jego jakieś tam super wykokszone specjalne karty dają w miarę radę w FIFA dwadzieścia jeden, to ogólnie w FIFA. Em, także Timo Werner zwykły, kurczę, nawet wystarczy. Ty nie masz Rashforda w składzie, czy ja tutaj źle widzę? Kupuj tego Rashforda jak najszybciej, za, za tego Sterlinga, albo na siedmiu zgraniach, nawet już lepiej za tego Aguero, Aguero i żebyś nim grał po prostu na N C. Banalne zmiany, ale naprawdę myślę, że ci pomogłem, bo masz wiele tutaj rzeczy do wymiany i mam nadzieję, że to zmienisz. Kolejnym składem jest skład, który podesłał nam Oliwierowski, za to serdecznie oczywiście z góry dziękujemy. E, defensywa i bramkarz totalnie banalna, nie zmieniaj, po prostu jest bardzo dobra. E, linia pomocy, wymień tego Pogbę, wiesz, Pogba jednak w porównaniu do twoich pozostałych pomocników tutaj nie spełnia pewnie takich aż dobrych zadań, w sensie na, na, tyle, na tyle pozytywnych jak Sokrates. Jak, trafi, jak trafiłeś Sokratesa, serdecznie em, ci zazdroszczę i mówię o tym otwarcie, wymień tego Pogbę na Kante. Wtedy Kante gra z Marquinhosem w linii po prostu defensywnych pomocników. Ja się oczywiście zawsze e, cały czas teraz sugeruję formacją cztery dwa trzy jeden, Sokrates, S P O, Rashford, Gnabry i Douglas Costa. W zwykłej wersji co jest? Ehm, w ofensywie. Tylko ten Douglas Costa też jest, kurczę, do wymiany. Ehm, ty chcesz tutaj jakiegoś Brazylijczyka z Bayernu, żeby ci się to zgrało. Hmm. Wiesz co? Wydaje mi się, że Gnabry nie jest aż tak tego warty. Postać Gnab- Gnabry'ego na ławce to będzie twój najlepszy zmiennik w życiu, e, bo nie można mu odmówić umiejętności od pierwszej minuty, a co dopiero na zmęczonych rywali. E, Douglasa Costę wtedy również e, wyrzucasz ze składu, e, a następnie... E, A następnie ja bym to zbudował Brazylijczykami, może po prostu, bo Rashford i tak ma fulla zgrania e, za sprawą Pogby, właśnie, kurczę. Dwie opcje, możesz zadbać o full zgranie tego zawodnika, kupując, no, słabego już zawodnika na tym etapie gry, Lucasa Mourę, e, bądź kupić sobie Neymara, jeżeli cię tylko będzie stać, e, na siedmiu zgraniach będzie sobie tam grał. Wiesz, perfekcyjne duo tutaj to to jest Mbappe oraz Neymar, ale kurde, jeżeli cię nie stać na razie na to, to na razie nic nie zmieniaj. Łącznie z tym Pogbą, wszystko zostaw, zbieraj na Mbappe Neymara. Będziesz miał kompletny skład, aż domyślę nawet toców, nawet przez tocy będziesz sobie po prostu upgrade'ował tych zawodników, ale, ale tylko ich wersjami Team of the Season. Właściwie nic więcej tutaj do zarzucenia nie będziesz miał nawet do tych właśnie kart Team of the Season.
Także zbieranko cię długie czeka na Neymara i Mbappe, a my idziemy do następnego składu.
Składu, który podesłał Karpiu Boży. Kto ci ten nick wymyślał? Kurczę, no. Mocniejsza przekmina. Nie wiem, o co w nim chodzi, ale dobra, fajny, podoba mi się nick. E, Igor Jori, sam go używam, obrona jest właściwie klasyczna, chociaż nie, chociaż nie. Hierro, patrząc na pozostałe, mm, pozostałych twoich zawodników w składzie, jeżeli jest twoja opinia dokładnie taka sama jak moja, czyli przechwyty spoko, jest klocem, spoko, o, jakby odbiera piłkę i się przepycha, ale z tempem, zwrotnością ma tak duże problemy, że nie jest na ich poziomie. Jeżeli masz takie zdanie, to go wy- szybko wyrzucaj ze składu, tylko kogo ty byś tam mógł dać, żeby też zgrywał się.
E, Dumfries.
Właściwie już znamy odpowiedź na to, czemu ty masz Hierro jeszcze w składzie. No jest to pewnie związane właśnie ze zgraniem Holendra. Kurczę, ciężko, ciężko. Jedynie na kogo byś mógł zbierać to na kolejną ikonę, lepszą ikonę niż Fernando Hierro. E, a przechodząc sobie dalej, masz Pogbę, masz Kante, masz Rashforda, Kante, Rashford to nawet się nie wypowiadam, masz tego Bergena, jak w przypadku Krzycha, e, masz również Robena e, oraz masz zawodnika na S P O, też ciekawego zawodnika, kartę Promesa, tą śliczną, żółtą kartę Promesa, która może się nadal upgrade'ować. Jest ten Bergen, mhm.
Czyli ty troszkę na siłę trzymasz tego Bergena. Ja bym wrzucił Bergena, dał go na ławkę, wrzucił Promesa, dał go na ławkę. Ja wiem, że trochę może brutalne ruchy, em, jak na twój skład, ale tak bym właśnie postąpił. Em, kupiłbym sobie może Wernera, bo Werner to jednak jest kocur. Także albo ikona, albo wyrzu-, ikona na atak oczywiście i wtedy możesz wszystkich totalnie zostawić. Em, prócz właśnie tej, tego Bergena, a tak to wyrzucasz Bergena, wyrzucasz Promesa i robisz to po prostu dowolnie z Premier League. Może być Werner, jeżeli masz troszkę większy budżet, możesz nawet zagrać Mane na siedmiu zgraniach na ataku i jakoś sobie to, to in-game według własnych właśnie żądań zmieniać. Em, Robben i tak będzie miał full zgranie, także pierwsza opcja ikona, druga opcja e, zostawiamy, e, jeżeli ci kapitalnie odpowiadają ci zawodnicy, z, e, bo ja nie mam tutaj wątpliwości co do właśnie napastnika, jak i Promesa. E, I trzecia opcja, robisz to po prostu czysto e, z Premier League. No, nie, większej ilości e, opcji w tym składzie nie widzę. Areola w bramce, nasza dzisiejsza Aureola, nasz dzisiejszy mem, Varane Mendy. Nie skomentuję twojego niemiłego zachowania względem graczy, bo Varane Mendy to najgorsze, co może być. Joe Gomez, Kyle Walker. O, tutaj się zaczynają problemy. Właśnie szukałem tego pierwszego problemu. Ma co wy macie z tym Maximem i tym Traore? Przecież oni nic totalnie jakościowego nie wnoszą do waszych składów. Ehm, tutaj jest wszystko super. Jest super Rashford, jest super defensywa, Varane, Mendy i tak dalej. Pogba jest ok, Wijnaldum jest ok. Jedyne, co mi nie pasuje, to tak. Zbieraj na, po pierwsze, prawego skrzydłowego, którym powinien w twoim przypadku, chociaż nie. Wymień tego Maximę, bo nie dość, że nie ma full zgrania, to jeszcze nie jest jakimś super klasowym napastnikiem, napastnikiem, zawodnikiem, jak na mm, właśnie ten etap gry. Wymień go sobie na Alana. Alana z Evertonu najpierw, następnie zbieraj na Salaha, e, bądź troszkę jakąś tańszą wersję Bale'a, bądź Lucasa Moure. E, następnie dopiero wymień sobie Gabriela Jezusa, bo, Jezusa, bo mam wrażenie, że jest jednak lepszy niż Maximę oraz Traore, nawet razem wzięci, e, więc zostaw zawodnika Manchesteru City. Nie ma to oczywiście nic wspólnego z tym, że ja im kibicuję. E, no i dopiero na końcu go wyrzuć. Następnie możesz wymienić Pogbę za Kantę. U ciebie to nie ma zbytnio co kombinować, bo ty masz kurczę cały skład z Premier League, więc no prawie cały skład z Premier League, bo jest oczywiście Varane, Mendy. Ach, musiałeś ich umieścić, żeby po prostu niszczyć psychikę graczy, no nie, nie fajne zachowanie, nie, nie fajne zachowanie od ciebie. I tym niemiłym dość akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Moi drodzy, oczywiście żartowałem, każdy może tego używać, jeżeli to jest skuteczne i też polecam tego używać, mimo wszystko polecam. Także dziękuję wam za dzisiejszy materiał, trzymajcie się, no i cześć!
Wy naprawdę myśleliście, że ja się nie pożegnam w swoim stylu? Jestem na całym ekranie. Trzymajcie się, no i cześć.